Witaj. Przede mną mam Xiaomi Smart Band dziewięć Pro i pokażę Ci, jak zmienić tarczę zegarka na tym urządzeniu. Aby zmienić tarczę zegarka na opasce, najpierw musimy obudzić ekran, a żeby to zrobić, dotknij ekranu raz, aby go obudzić. Powinieneś zobaczyć aktualną tarczę zegarka na ekranie głównym, a następnie możesz przytrzymać ekran, aby otworzyć menu tarcz zegarka. Tutaj możesz przewijać listę tarcz zegarka, znajdź coś, co Ci się podoba, a gdy już to znajdziesz, możesz dotknąć, aby to wybrać i zastosować. Możesz także dostosować niektóre tarcze zegarka, więc jeśli otworzysz menu tarcz zegarka, pod tarczą zegarka zobaczysz ikonę ustawienia, możesz na to kliknąć, a to pozwoli Ci zmienić niektóre rzeczy, takie jak styl, a następnie widget. Więc aplikacja w zasadzie, jeśli na to klikniesz, możesz wybrać coś z listy, na przykład kalorie, a następnie dotknij znaku wyboru, a zmiany zostaną zastosowane. Możesz także wejść do menu tarczy zegarka przez ustawienia, więc jeśli obudzisz ekran na swojej opasce, przesuń w górę na ekranie głównym, aby otworzyć menu, znajdź ikonę ustawienia i dotknij jej, a następnie dotknij opcji wyświetlacze opaski. Otworzy to menu tarcz zegarka. Możesz znaleźć tarczę zegarka i dotknąć jej, aby ją wybrać i zastosować. A jeśli twoja opaska jest sparowana z telefonem, możesz użyć aplikacji na telefonie, aby zmienić tarczę zegarka. Możemy więc przesunąć to na bok, wziąć telefon, który jest sparowany z naszą opaską i oddalić kamerę. Dobrze. A na telefonie, który jest sparowany z naszą opaską, możemy otworzyć aplikację Mi Fitness. Ten tutaj, na przykład. A w aplikacji powinieneś zobaczyć stronę zdrowia, ale możesz dotknąć ikony. Urządzenie, aby otworzyć stronę urządzenia. A tutaj powinieneś zobaczyć swoją Xiaomi Smart Band dziewięć Pro, a teraz przewiń w dół, znajdź kategorię o nazwie Wyświetlacze zarządzania. Dotknij wszystkie, aby otworzyć sklep. A tutaj możesz pobrać dodatkowe tarcze zegarka. Na przykład możesz dotknąć jednej, dotknąć zastosuj, a ona zacznie się pobierać. A po zakończeniu powinno to być zastosowane na twojej opasce w ten sposób. Ale możesz także zmienić tarczę zegarka bezpośrednio z zegarka lub opaski. Więc w zasadzie masz kilka, które są zapisane na twojej opasce i możesz między nimi przełączać. Aby to zrobić, na głównej stronie sklepu dotknij lokalne. A tutaj mamy listę zainstalowanych tarcz zegarka. Możesz dotknąć jednej, która ci się podoba, dotknąć zastosuj, a ona zostanie zastosowana na twojej opasce. A gdy skończysz, możesz zamknąć aplikację. I tak właśnie zmieniasz tarczę zegarka na tym zegarku lub opasce. Dziękuję za oglądanie. Jeśli uznałeś ten film za pomocny, rozważ subskrypcję naszego kanału i zostawienie lajka pod filmem.